Hej, to jest tutorial, jak zrobić czaprak. Będzie nam potrzebny kawałek materiału, nitka i taśma i nożyczki. Nożyczki na pewno. Pierwszy raz to robię, więc wycinamy. Oczywiście koń też będzie potrzebny. Wycinamy gdzieś tak kółko jakby. Takie coś, żeby pasowało na konia. Tak. Bierzemy nitkę i odmierzamy. Odmierzamy tak jak tutaj, ile tej nitki będzie potrzebne i wycinamy. Powinno powstać takie coś, może słabo widać. O, takie coś. I teraz musimy to dokładnie przyłożyć do rogów. Przykładamy tutaj kawałek, wycinamy mały kawałek z taśmy. Taki mały kawałek, nie wiem, czy widać. O, przyczepiamy. No, i jest przyczepiony. I teraz odmierzamy tak. Przykładamy i teraz tutaj w tym miejscu musimy dać malusieńki kawałek taśmy. Kolejny mały kawałek taśmy i przyklejamy tutaj. I takie coś powinno powstać. I teraz przykładamy do końca. I przyklejamy znowu tu, żeby ten drugi róg też tu był. I żeby ten cały sznurek się trzymał, to jeszcze trzeba tu i tu przykleić i będzie gotowe. I jak już przykleiliśmy, to się prezentuje tak. I jak tu są jakieś niedokończenia, to ja je utnę. Ok, czaprak się prezentuje tak. I teraz bierzemy naszego konia i nakładamy czaprak i jest czaprak. Oczywiście możecie zrobić w innych kolorach. Albo też możecie wyciąć kawałek jakiegoś materiału i po prostu czaprak. Teraz założyłam jeszcze siodło i to się prezentuje tak. Oczywiście jak chcecie tutorial na głowie, to też wam pokażę. Na razie jest tak. Dość ładnie, mi się podoba.